Ten wypadek był w Ukrainie w dwa tysiące jedenastym roku. To było na weselu mojego kolegi z wojska. Poszliśmy na drugi dzień wesela do rzeki. No i skoczy, skoczyłem pierwszy raz, niby okej. Dla mnie to była nowa rzeka, nigdy tam nie byłem wcześniej. No i, a drugi raz już skoczyłem i gdzieś tam było po, za płytko. Nie wiem, może trochę więcej niż w kolano. No, tylko pamiętam, że uderzyłem się, ciemno w oczach. Następne, co pamiętam, to już leżę na brzegu i mi tylko opowiadali, jak, opowiadali, jak mnie wyciągali z tego. No i następne, co pamiętam, to tak ułamkami, że otwieram oczy, to już jestem w szpitalu, otwieram drugi raz, to już jestem gdzieś w karetce, trzeci raz to już gdzieś leżę w innym szpitalu, już w innym miejscu. No i kolejny raz to już tak też otwieram oczy, już gdzieś w reanimacji leżę. I następne, co pamiętam, to już przy mnie stoi mama, coś tam płacze i tak dalej, że opowiada, że wszystko będzie dobrze. Najgorsze to, co było, to że miałem długą przerwę od momentu wypadku do operacji. Około miesiąca czekałem na tą operację i leżałem w szpitalu i z uwiązaną szyją i na plecach i nic nie, z tym nie robili. I bo nie było po prostu pieniędzy na to. I wtedy, kiedy już nazbieraliśmy pieniędzy, no to zrobili tą operację i po prostu podziękowali i, i wysłali do domu. Bez żadnej rehabilitacji, bez niczego. No potem jak przyjechaliśmy tu do Polski, byliśmy tu na, w szpitalach różnych, na konsultacjach u specjalistów polskich. No i powiedzieli, że no po prostu nie ma żadnej szansy, aby to się jakoś u ciebie naprawiło. No to będziesz tak chodzić do końca życia. No, Walczyliśmy o to, aby dostać jakiś pobyt tutaj, jakieś ubezpieczenie medyczne i wtedy zaczęło się tu, że dostałem taką rehabilitację od przychodni tutaj w Bloniu u nas. Odmówili mojej, mojej mamie w zasiłku opiekuńczym, bo powiedzieli, że jestem na tyle samodzielnym, że po prostu nie potrzebuję takiego zasiłku dla mamy, że ona może sobie w godziny, gdzie tam wyjeżdża na dwie godziny na treningi, to ona sobie może spokojnie iść do pracy i pracować te godziny. No i czekaliśmy na tą decyzję dziewięć miesięcy, jak porządna kobieta, no nie pracowała, nic nie robiła. No, no że przyszła taka miła pani, o wszystkim pytała, co robimy, czego nie robimy, czemu tak, czemu nie. No tu co mam, tu już jestem z takim dzieciaczkiem jeszcze, baby. No tu jestem z babcią, to jest chyba mama mojej mamy. Grałem w, kiedyś w szkole muzycznej, grałem na akordeonie guzikowym. Tu jakieś zdjęcia już z rehabilitacji po wypadku, które miałem na Ukrainie w tych sanatorium. Zdjęcia chyba pierwsze dni po przyjeździe do domu. Nie mogłem nawet sam podnieść ręki, aby coś tam zjeść albo napić się. To mi mama karmi z ręki. No ja tam chyba leżę, muzyczkę słucham. Jestem zawodnikiem rugby na wózkach. Jak ja trafiłem do tego sportu? Przychodził do mnie rehabilitant, pan Andrzej z mojej miejscowości, do mnie do domu i coś mi robiliśmy, jakieś ćwiczenia. No i powiedział, że ma takiego znajomego, też kulawego, który sam się porusza samodzielnie, studiuje, jeździ samochodem, no i mieszka od siebie niedaleko, to jak chcesz, to mogliby ci dać jego kontakt. No ja tak wtedy to tak z niechęcią powiedziałem, okej, okej, dobra, to poproszę, tam wezmę ten kontakt i później jakoś może zadzwonię do niego, może coś napiszę, nie wiem. No i w tym, za kilka dni wieczorem poszła mama na zakupy, no i widzi, że jedzie jakiś chłopak na wózku i ona to od razu, o, to chyba na pewno ten Mateusz, o którym pan Andrzej mówił. Ona zaczęła opowiadać, że mam syna, osobę niepełnosprawną, że leży, nic nie robi i to może coś tam chciałbym zobaczyć ciekawego. No to i za jakieś tam parę godzin ten Piotrek przyjechał do mnie do domu, wchodzi do mnie do pokoju, ja sobie leżę, tam coś tam pykam w laptopie, jakieś tam filmiki, coś tam oglądam. A on podchodzi do mnie i mówi, po co ty leżysz? Wstawaj, jedź z nami na trening na rugby. No ja tak takie oczy miałem, że co, gdzie, jakie rugby? No za jakieś tam kilka dni on przyjechał po mnie, wsadzili mi do samochodu. No i pojechałem pierwszy raz na rugby. No i spodobało mi się i zacząłem regularnie jeździć na te treningi. Szukałem kogoś, kto mi mógłby mnie zawieźć, znajomych, kolegów, tam znajomych, znajomych, kto jedzie do Warszawy, bo ten Piotrek nie, nie zawsze mógł mnie zabrać.
No i tak patrzyłem na resztę osób i widzę, że są osoby z moją niepełnosprawnością, że tak samo sparaliżowane i jeżdżą sami, jeżdżą same, sami samochodem. No to myślałem o tym, że czemu ja tak nie mogę. No i za jakiś czas to zrobiłem prawo jazdy tu w Polsce. Jeszcze nie koniec? Poszedłem na studia, skończyłem już prawie, no skończyłem już zarządzanie z logistyki, licencjata i teraz jestem na studiach magisterskich zarządzania. Przyszłość to widzę swoją praca. Teraz to tak podejmuję czasami próby takiej pracy w strefie ubezpieczeń zdrowotnych, bo przeważnie dla Ukraińców, którzy przyjeżdżają, to mają jakieś wypadki no, na drodze, na, w pracy, na budowie, gdziekolwiek i nie wiedzą o tym, że mogą dostać jakieś odszkodowanie. Przez kilka lat grałem w drużynie Avalon Extreme, a obecnie jestem zawodnikiem warszawskiej drużyny rugby na wózkach four Kings i również jestem zawodnikiem kadry narodowej Polski.